Nie wasza, nasza, nie wasza. O, bijemy ich z łoma. O. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje. Nie uciekniesz, nie uciekniesz. Hehehe, skończysz marnie. O. A nie, i chyba ja jednak, ale ty też dostaniesz z łoma. O kurde. Siemano, jestem Oliveiro, witam was w kolejnym filmie na tym kanale i dzisiaj zagramy sobie w Zombie Tycoon. Coś tam, nie wiem, w tytule będzie pewnie nazwa tej gry. I w tej grze chodzi o to, ja już trochę w to pograłem, w sensie ja to nagrywałem, ale tak, w sensie... Kurde, nie to, że to nagrywałem już na kanale, tylko że ja to już wcześniej nagrywałem, ale po prostu mi ta gra ścinała. Ale teraz zrobiłem to, że mi ta gra nie ścina, bo miałem odpięty kabel, który mi po prostu przyspiesza. I ogólnie o co chodzi w tej grze, że mamy tutaj zombie, trochę już nakupowałem i one produkują nam takie głowy. W sensie to są chyba jakieś głowy, nie wiem. I my je zbieramy, dużo nam uzbierały i potem dajemy je do tej maszyny. No i potem mamy tutaj 0 i te kulki, no próbki wymieniają nam na kasę. No i za dużo mega, jakoś mega tutaj dużo nie zrobiłem. Jak widać. Oczywiście link do gry macie w opisie oraz możecie dać łapkę w górę i subskrypcję, bo zbliżamy się do 200 subskrypcji. I sorry, że chyba przez 2 dni nie nagrywałem, ale nie wiem. Bo w sobotę nie miałem czasu, bo jechałem do kuzyna, a w niedzielę <laughs> nie chciało mi się, no przyznaję się, nie chciało mi się. O, i tutaj patrzcie, jeżeli zbierzemy kilka zombie, to możemy wymienić te zombie na jakieś takie. I my mamy jakiegoś krwawego, w sensie jest napisane krew. I on nam po prostu daje, że z takiej jednej kulki dostajemy więcej. I oczywiście, jeżeli macie jakieś gry, to możecie mi je mówić, jakie macie jakieś gry na Robloxie, które mi polecacie. Oraz możecie wbijać na Discorda, bo jest ten taki kanał, który już od dawna był. Nazywa się Fanarty, ale myślę, że go tutaj mogę rozgłosić, że jeżeli zrobicie fanarta, to wtedy będę go po prostu pokazywał na koniec odcinka. W sensie, jakich się trochę uzbiera. Więc jeżeli chcecie, żeby wasz fanart pokazał się na koniec odcinka lub po prostu mnie lubicie, w sensie no lubicie, no może mnie lubicie, ale po prostu nie chcecie robić fanartów, ale jeżeli chcecie, to możecie zrobić, to pokażę wtedy na koniec odcinka, w sensie jak się ich trochę uzbiera. Aczkolwiek dobra, możemy też takim łomem bić zombie, na przykład tak. Ugh. No i proszę bardzo. Ale wiecie co, widzowie, ja się zastanawiam, czy nie dołączyć do grupy, bo tutaj patrzcie, był taki znak, że dołącz do grupy, pieniądze plus 20%. Nie wiem, przemyślę to jeszcze. Możemy kupić pistolet. Kupmy może pistolet. Pobierz. My właśnie pobraliśmy pistolet. W ogóle ostatnio trochę subskrypcji przyszło do kanału, bo mam teraz 144 subskrypcje. A wcześniej było chyba 141, więc 3 nowe osoby przyszły do kanału. W sensie dziękuję. <laughs> Oraz poprzedni odcinek chyba też dobrze przyjęliście, już nie pamiętam, ile miał łapek, może wkleję tutaj screena. Aczkolwiek dobra, my strzelam do nich z tego pistoletu, no i powiem wam, ten pistolet jest nawet git. Ale możemy patrzeć tak z pleców, a nie jednak się skapnie, że ktoś do niego strzela. I niedługo, widzowie, w ogóle są święta, no wow, no wiem, nikt się tego nie spodziewał.
Tego nikt się nie spodziewa!
No i myślę, że będę robić właśnie vlogmasy, ale to będę was pewnie na karcie społeczności informował, bo na karcie społeczności wam piszę na przykład różne posty, więc jeżeli nie obserwujecie karty społeczności, to możecie sobie wbić. Ale dobra, bo ja w ogóle mówię o czymś innym i w ogóle się nie skupiam na grze. No, w tej grze właśnie. O, jak strzelam w ogóle heada, to chyba więcej zadajemy. Czekajcie, sprawdzę. Jak strzelimy tak normalnie, to 7, a z heada to 10. No więc ogólnie wniosek jest taki, że lepiej strzelać w głowę. Uah, uah, uah. Dobra. Mrożone zombie. Możecie napisać, czy chcielibyście Garry's Moda. Ja go miałem plan nagrać. Garry's Moda. Uah, dobra, zabij się tego zombiaka. Chodź tu, zombiaku. To jest gościu, co nie zostawił łapki w górę i subskrypcji. Tak, tak wyglądają właśnie takie osoby, widzicie? Dlatego warto zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Nie no dobra, przepraszam za taką chamską reklamę. Uuu! Pyk, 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 pyk. No i zniszczony. Jeżeli was irytuje cały czas, że mówię pyk, to nie dziwię się, ale nie wiem, co mówić. Dobra, teraz strzelimy do tego zombie. I chyba w tym tygodniu filmów nie będzie codziennie. W sensie postaram się, może będą i w tym tygodniu filmy codziennie, ale chyba będą tak. Nie wiem, zobaczymy, bo ja, wiecie, też nie mam zbytnio zawsze czasu. Ale ostatnio mam go trochę mniej, ale postaram się, by w tym tygodniu już filmy były codziennie. Bo w poprzednim tygodniu tak nie były codziennie. Chociaż no mówiłem, jak mówiłem w tym filmie, że wracam na kanał, że no. To niekoniecznie ode mnie też zależy, nie? Że nie obiecuję, że będą. Dobra, ja może pozbieram trochę kasy, więc widzimy się za chwilę. Trochę powalczyłem z zombiakami, trochę poczekałem, aż uzbiera się tych kulek. Ogólnie też zmieniłem nich, żeby byli teraz ci góralowie. Aczkolwiek trochę nie podoba. Fajna gra ogólnie, spoko zrobiona, nawet fajnie wygląda, tylko jedynie co mi się tak nie podoba, zresetowałem się, więc może wezmę z powrotem swoje bronie, ale jest jedna rzecz, która mi się nie podoba w tej grze. I tą rzeczą jest to, że te zombie są Wiem, że zombie ogólnie mają być głupie, ale one są jeszcze głupsze. Ja do niego podejdę, mogę się z nim przywitać. Siema. A, dobra, teraz mnie akurat bije. Ale no widzicie, no dopiero jak tak do niego mega mocno podejdę. No i co, no i co, no chodź ze mną, no chodź, chodź, no przejdź. No chodź. No i co? No i to mnie trochę powinni popracować nad tym, a ogólnie gra wygląda spoko. No dobra widzowie, ogólnie już wrzuciłem tutaj kulki i myślę, że już będziemy mieć 2700. By sobie kupić nasze... A, to już podrożało? Co? Już podrożało. Jakie ceny są drogie w tej Polsce, naprawdę. Aha, śmieszne. Żarty o inflacji, beka. Naprawdę, fajnie wiedzieć, że zbierałem po nic. Tyle. No ale dobra, możemy sobie kupić trochę zombiaków. Co to jest za zombie? Duże. Duże. On się nazywa Duże. Czym on jest? Ale gruby jest. Ale czym to jest? Co to jest za kurczak? Czemu on jakiegoś kurczaka trzyma? Ile z tego dostajemy? 100? Serio 100? To jest dużo. To jest bardzo dużo. Teraz to my zdobywamy tyle. Ale wiecie co, ja bym kupił więcej tego upgradera. Bo ten upgrader... No wiecie, po prostu. Ale tutaj, czy my możemy kupić w końcu jakieś, nie wiem, jakieś piętro? Tu na razie mamy jakieś minigun, czy kup launcher rocketów. Możemy kupić launcher rocketów. No, a nie rocket launcher? Dobra, ja tam nie wiem, ale to chyba jest rocket launcher, a nie launcher rocketów. Ale mogę się mylić, nie? Ja tam jakąś mega dobry z angielskiego nie jestem, ale no chyba to było inaczej. Kupię może trochę zombie, więc widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, zrobiłem małe cięcie, ponieważ kupiłem trochę zombiaków, przerobiłem je oraz postanowiłem, że wbiję do grupy, by mieć plus 20% więcej. I myślę, że się chyba opłacało. Ale czemu ja mam teraz 14 kasy? Tego nie wiem. Miałem, skąd co pamiętam, więcej. Bo miałem taki 1000. W sensie, kiedy już włączyłem nagrywanie, to miałem mniej, ale miałem 1000 i nigdzie go nie wydawałem, więc nie wiem czemu. No dobra, niech będzie. I przy okazji trochę ten upgrade kupowałem i czemu ktoś się zrespił tutaj. I w ogóle odkryłem to, że tutaj te zombiaki się zmienią. Że najwyższym zombie jest gruby zombie. Coś takiego. No i ogólnie spoko to jest. Ale szkoda, ale wiecie co mnie boli? Bo ja myślałem, że będziemy robić coś takiego, że... Tak jakby wam to powiedzieć... Że będziemy mogli te zombiaki wypuszczać na świat. W sensie znam taką grę, ale ja w niej już mam... Dużo w nią grałem i mam już w niej jakieś 7 rebirthów.
Czyli wiecie, no odrodzeń. No myślę, że wiecie, co to jest. I nie wiem, czy się po prostu opłacało nagrywać. Jak chcecie, to mogę wam, będziemy mogli w to nagrać, w sensie ja już tą grę długo gram. Ja w nią nerdziłem, pamiętam. Ja już mam 5 rebirthów w niej, więc nie wiem, czy ją się będzie opłacać robić z niej serię. Ona była fajna, w niej się właśnie zombie wypuszczało. A dobra, my może twórzmy sobie te zombie, by stworzyć znowu tego grubasa i te potem te dwa czy trzy, nie wiem jak to działa, połączyć ze sobą i wtedy zobaczymy, co powstanie. To powstanie jakiś wtedy gigachad pewnie. A, nasz jakiś sąsiad. On zawsze był agresywny i to wcale nie jest tak, że ja wbiłem teraz na inny serwer po to, by odebrać tą nagrodę. Co on ma? Jakiś najwyższy zombie, jakiegoś... Co to jest w ogóle? Dla niego takie grubasy to normalka. O Boże. Ej! Dobra, szybko. Uah! Dobra. Może spróbujemy jakoś do niego wejść. No przez te drzwi nie, chyba że działa ten błąd. Wątpię, że będzie działał na pewno w tej grze. Nie, nie działa, kurde. Wiecie co, może się zresetuje. Dobra widzowie, kupiliśmy sobie nasze trzy zombiaki, włącz i krew. No kurde, ja bym chciał mieć tego znowu grubasa i nie wiem, czy to trzeba mieć wszystkie tutaj zapełnione? Czy jak to działa? W święta ogólnie nagrać też dla was taką grę Bloxburg. Myślę, że ją znacie. Ona jest za 25 Robuxów, ja pamiętam, że ją kupiłem kiedyś. I będę chciał nagrać odcinek, gdzie dekorujemy mój dom, taki, na taki świąteczny. A, nie wiem, czy to dobrze, że wam zdradzam niektóre moje plany na odcinki, ale przynajmniej będziecie wiedzieć, że coś takiego będę robił. Dobra, zbierzmy sobie więcej tych kulek. W ogóle ja nie wiem, jak zombie produkujemy. No ty też grubasie, no. Ja nie wiem w ogóle, jak oni produkują te kulki. Ale dobra. Ja może też trochę bym pozbierał, może trochę też pozbieram. Ja bym w ogóle trochę pozbierał kasy, widzowie, ale tak już serio trochę, nie, że na dwie rzeczy już, tylko tak trochę, trochę, więc co, widzimy się może, jak trochę tej kasy uzbieram. Dobra, widzowie, uzbierałem trochę i też zrobiłem więcej zombie, więc teraz włączamy i mamy drugiego dużego zombiaka. Więc co? Fajnie. Ale mnie ciekawi, czy już mnie można połączyć? Nie, jak są trzy. Ale jestem bardzo ciekawy tego, co się stanie. Tutaj dajmy nasze kuleczki. Tutaj trochę to upgrade'ujmy. I tak w ogóle.
Kupmy więcej tych. Trochę tego. I połączmy je. Ale fajne jest to, że można te zombie łączyć. I mnie naprawdę, ja bym bardzo chciał właśnie połączyć te grube i zobaczyć, co się wtedy stanie. Albo kupić MSG, SMG, kurde, ja nie umiem się wysłowić, naprawdę. Ale to, nie no, w tym odcinku myślę, że jeszcze kupimy to SMG, bo już chyba zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Bo będę musiał ten zmontować i jeszcze planuję dzisiaj jeszcze jeden nagrać, który dzisiaj też się nie pojawi na kanale, bo nie będę wrzucał już jak kiedyś, że dwa filmy w ciągu jednego dnia, tylko będę się starał robić daily, bo to moim zdaniem jest trochę bez sensu, teraz tak sobie pomyślałem. No, że tak logicznie przecież jak po prostu, no nie ma co wrzucać kilka filmów na kanał jednego dnia. Myślę, że jeden wystarczy. Ale daily postaram się robić właśnie. Kurde, ja ciągle mówię o tym daily, no ja nie wiem. Dobra. Kurde, ja nic nie mówię, ja bardzo przepraszam was, widzowie. Raczej wy to chyba będziecie mieć wycięte, bo to wytnę. Byście nie mieli nudów. Dobra, widzowie, uzbieraliśmy trochę kasy, więc może kupmy sobie znowu zombie. O, proszę bardzo. I teraz możemy je znowu włączyć. I mamy znowu trzeciego grubego. A nie, bo to chyba trzeba mieć trzech górników. Dobra, ja zapomniałem. Dajmy sobie tutaj. Hop. I łączymy i... A, bo my tego będziemy mieć, kurde. I ogólnie, widzowie, zauważyłem, że filmy są bardziej oglądalne, jak nie są tak o 22, w sumie się trochę nie dziwię. Co za cham? Co, chcesz smokować mojego łoma? O Boże, jakiegoś laga miałem i łom mnie bił. No halo. Lag był jakiś. A, co myśli cwaniaczek, że jest taki cwany. Ej, dobra, bo ja już serio zaczynam umierać. A jak umrze się w grze, to umrze się w prawdziwym życiu. Tak, tak jest. Więc wolę nie ryzykować. No, przestań! Nie no. Ale moja głowa mogła... Ale po co on mnie zabija? On i tak żadnej z tego kasy nie ma. Dobra, nie. Teraz się wkurzyłem. Teraz idziemy go zabić, tylko odłożę tutaj kulki. Idziemy na niego. Aaaa! Aaaa! O, chodź tu, to był ten? Tak, to był ten chyba. Aaaa! O, chodź tu, chodź tu, no. O, no i teraz se idzie, no co za tchórz. Nie chciałeś walczyć. No, chodź tu. Chciałeś walczyć, no, no, no. No i teraz se nagle nie chce walczyć. Taki cwaniaczek był z niego. No, no dobra, nie chce walczyć, to nie. No, ale po co mnie wtedy atakował? No, co za...
No chodź tu. No, chcesz walczyć? No spoko, no chodź. No chodź tu. No chciał walczyć i teraz patrzcie nagle. A taki odważny był. No chodź tu. No chodź. No taki odważny był. Dobra, no i porobiliśmy go. Easy. Dobra, ja myślę, że możemy kupić jeszcze kilka, trochę zombie. Zombiaków. Zombiaków. Dobra, ja już nie wiem, co ja mówię, przepraszam. O, bo to jest zombie i my będziemy mogli zebrać kasę. Gdzie jest ten zombie? Gdzie on jest? No halo! Ja chcę wiedzieć, gdzie jest ten zombie. Tutaj! Dobra, strzelam do niego, bo z niego wylatuje kasa. Wiem to, bo już raz go zabiłem, kiedy było cięcie. A! I wiecie co ja sobie, widzowie, po tej grze przypomniałem, że istniała taka gra Zombie Attack. Ja w nią nie grałem jakiś rok. I ja bym w sumie mógł ją nagrać. Jak myślicie? Dobra. No, zombie nas atakuje. Zostaw nas, zombiaku. W sensie, dawaj nam kasę, która z ciebie wylatuje i nas zostaw. Dobra, strzelam do niego. O. Dobra, jest! Zbieramy kasę. Uuu, zbieramy, nasza kasa, nie wasza, nasza, nie wasza. O, bijemy ich z łoma. O. Dobra, nie wiem, co tu się dzieje. A ty co sobie myślisz? Nie uciekniesz, nie uciekniesz. Hehehe, skończysz marnie. O. A ty co sobie myślisz? Ty też. I ty też. A nie, i chyba ja jednak, ale ty też dostaniesz z łoma. O kurde. Dobra, widzowie, i chyba będziemy mogli już to zrobić. A nie, bo to jest dopiero ten krwawy, dobra. Zapomniałem. Ale dobra. I zróbmy sobie tych trzech, bo by był górnik i zróbmy sobie tego grubego, bo ten gruby... Bo mnie ciekawi, co się stanie, jak będzie tych trzech grubych. O, mamy kolejnego krwawego, a w ogóle... Może ja bym sobie tutaj dał to. Dobra, widzowie. I chyba możemy teraz kupić to. Teraz przerabiamy i jest, jakiegoś mamy strażnika. Cześć. O Boże, ile my tego dostajemy. Dostaliśmy 480 chyba, ponad. A Boże, bo to są kulki, a nie. Może upgrade'ujemy sobie to, by więcej dostawać.
Dobra. I w sumie myślę, że to tyle z tego odcinka. Możemy sobie jeszcze tylko trochę to upgrade'ować. Jeżeli Wam się podobało, stawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Trzymajcie się, no i cześć!
Badiba Dubaj, albo di, albo daj, albo di, albo daj, albo di, albo daj, albo di, albo daj. Albo di, albo daj, albo di, albo daj. Albo di, albo daj, albo di, albo daj. Jestem niebieski, daba diba duba daj, albo di, albo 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 baj.